Poniedziałek, dwudziestego czwartego luty dwa tysiące dwudziestego piątego. Czas na aktualizację. Wiecie co, ja jestem zakręcony, bo przez ostatni tydzień <laughs> tyle się działo, że już sam nie pamiętam, gdzie byłem, co robiłem. Nie no, żartuję. Teraz jestem w Montrealu, tak jak mówiłem, że będę. Właśnie wyszedłem od dentysty, mam pół gęby <laughs> sparaliżowaną. Eee, znieczulenie, nie? I tydzień tamten, tak mówię, był bardzo dynamiczny. W poniedziałek w ogóle o mnie zapomnieli, nie dali mi ładunku. Wtorek, w poniedziałek wieczorem do mnie dzwoni spedycja, czy ty jesteś rozładowany? Ja mówię, no tak, no nie, przecież od rana jestem rozładowany. A mówiłeś komuś? Mówię tak, pisałem es em es do głównego spedytora. No on był zajęty, zapomniał. Ja mówię, to nie moja wina. Ja podałem, że jestem rozładowany, że to macie system, nie? No, we wtorek dostałem ładunek. Eee, później okazało się, że jest anulowany. Dostałem następny ładunek. <laughs> Eee, załadowałem się w okolicach Chicago i poleciałem z tym do Montrealu. Tylko osiem palet. Możecie sobie wyobrazić? osiem palet. Przyjechałem do Montrealu w środę po południu i tutaj się zaczęła jazda bez hamulców. W środę, w czwar-, w środę na, byłem na bazie, przepiąłem naczepy, na czwartek rano byłem w Toronto. Wróciłem do Montrealu w czwartek wieczorem, przepiałem się i w piątek w południe zrzuciłem kolejne Toronto. Także trzasnąłem w tamtym tygodniu no sporo, trzy tysiące, e, sześć tysięcy kilometrów prawie, nie? Także to jest to, co u mnie słychać. Teraz mam wolne, wziąłem sobie wolne, półtora tygodnia i myślę, co, co zrobić dalej. Dobra, to jest to, co u mnie słychać. Teraz według zwyczaju odpowiem na trzy pytania, które zadaliście tydzień temu. Zawsze oldschoolowo muszę sobie na kartce napisać. Pytanie numer jeden. Czy jakaś firma transportowa stosuje podobny tryb pracy kierowców jak u maszynistów na kolei? Chodzi o to, że ładunek jedzie cały czas bez e, przerwy, a po trasie zmieniają się kierowcy. Są takie firmy. Jedna z takich firm robiła to, że miała taki, jak woziła pocztę, to się e, karawan. E, dwóch kierowców mi o tym opowiadało, nie? Że naczepa cały czas jedzie, kierowcy się zmieniają i mają te swoje... Te. U nas w Prince'ie już tak robiłem z sałatą, gdy wzięli e, ładunek dla podwójnej obsady. To była... No tak, w sumie trzech kierowców to musiało ciągnąć. Ja załadowałem się na Florydzie, dociągnąłem to jeden etap, drugi kierowca następny etap i trzeci kierowca, kierowca następny etap. Ale czy są firmy, które tylko na tym bazuje? Ciężko powiedzieć. W Prince'ie czasami tak robią, ale to nie jest coś stałego. Natomiast inne firmy, no przykład Karavana, nie wiem, czy jeszcze to robią, czy nie, ale Sto-, robili taki system. Pytanie numer dwa. Czy na przestrzeni ostatnich lat zauważyłeś jakąś zmianę w swoim podejściu do pracy? Oglądając starsze twoje filmy dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia, można odnieść wrażenie, że czerpałeś ogromną frajdę z tego, co robisz i naprawdę robiłeś to z pasją. Teraz wydaje mi się, że jesteś coraz częściej sfrustrowany, znerwicowany, wszystko musisz mieć zaplanowane, wyliczone co do minuty i gdy coś się, e, od razu pojawia, a gdy, a gdy coś idzie nie po twojej myśli, to od razu pojawia się niepotrzebna nerwówka. Nie masz takiego wrażenia, że gdzieś we wszystkim straciłeś przyjemność z pracy? Znaczy na pewno doświadczenie robi sobie swoje, praca w tej samej firmie robi swoje. Po dwudziestym dwudziestym, tak, po roku dwa tysiące dwudziestym wydarzyło się wiele rzeczy na świecie. Pandemia, wojna, e, niepewne czasy, ale przede wszystkim zmieniła się jedna duża dana, czyli elektroniczny logbook. Dlatego tak muszę teraz sobie wszystko wyliczać, bo wcześniej to tak jeź-, jeździłem pi razy drzwi, nie? E, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że w Prince'ie już nie ma tej pracy, co była wcześniej, że nie jeździ się tak często w kierunki, które dla mnie były bardzo, e, ciekawe. Po prostu się jeździ, no. I to prawdopodobnie zmienia podejście do mojej pracy, aczkolwiek cały czas lubię jeździć. No, ja cały czas lubię podróżować, tylko że wystarczy spojrzeć na film z tamtego roku, jak wysłali mnie do Los Angeles, do, do, do Las Vegas, a później do Kalifornii. No to byłem inny ja i to ja sam to zauważam, nie? No a teraz co? Wrócę, e, z-, po tym wolnym, no co dostanę? British Columbia, no okej, spoko. No, no, no fajna trasa, ale to jest <laughs> cały czas ta sama trasa, którą znam. Dlatego tak to może wyglądać. No a poza tym mówię, w Prince'ie to już jest moloch, to jest co innego i, i, i nie jest tak jak było. I to jest normalne, bo firma się powiększa. Pytanie numer trzy. Jeżdżąc bordowym truckiem już pod koniec z przebiegiem prawie dwa miliony, no na przykład na Kalifornii jeździłeś z ta-, czy, e, e, dwa miliony kilometrów, czy nie jeździłeś z tak zwaną duszą na ramieniu, że nie miałeś gdzieś z tyłu głowy myśl, że zaraz się coś może zepsuć, e, mając świadomość, że jesteś czasem ponad cztery tysiące kilometrów od domu, co gdy w przypadku, gdy truck się zepsuje, na przykład właśnie w Kalifornii i nie jedzie, nie idzie nim jechać, bo koszty naprawy są zbyt wysokie. Znaczy, <laughs> wiecie co, ja się bordowym nigdy nie bałem, że się rozkraczy.
Ostatnie podróże nawet, kurczę, e, ubywało płynu od chłodnicy, ja zawsze dolewałem i jeździłem drogami, jakby szef wiedział, to by po prostu się e, załamał, <laughs> że ja takim ciągnikiem starym jeżdżę po takich e, drogach, gdzie nie ma serwisu, gdzie nie ma nic, no ale z drugiej strony jak się coś zepsuje, to czy to będzie na autostradzie, czy to będzie na drogie, drodze drugorzędnej, to i tak trzeba zabulić, nie? I, ba I bardziej wierzyłem bordowemu niż tym nowym trakom, bo te nowe traki są po prostu inaczej teraz robione. No a jak się zepsuje, no to co? No to co ja mam w nosie to? Po prostu dzwonię do szefa, mówię, zepsuł się trak. Co, co mi to obchodzi? <laughs> Idę do hotelu, oni naprawiają i oni sobie e, myślą, co robić dalej, nie? Ale, ale szef mi powiedział, jak już chciał, żebym zszedł z tego, nie? Mówi, możesz nim jeździć, bo to jest cały czas dobry ciągnik, dobrze utrzymany, ale jak się zepsuje, to nie płacę ci za, za postoje w trasie, nie? Po prostu śmiał się, no. Ten trak po prostu miał taki przebieg i, i zresztą jak już się jeździ dość starym ciągnikiem na, na trasach, to po prostu na wagach oficerzy inaczej na to spoglądają i, i, i po samym rączniku może stwierdzić, że musi go wziąć na przegląd, nie? To częstsze kontrole. Także nie, nie bałem się w ogóle bordowym, mimo przebiegu. I powiem wam, że gdyby on go dalej serwisował, gdybym ja nim dalej jeździł, to spokojnie bym do, dobił do trzech milionów kilometrów na bank. Dobrze, proszę państwa, taki to był typ aktualizacji. Taki to był typ pytań. Zadawajcie kolejne. Na kolejne odpowiem za tydzień. A gdzie będę za tydzień? Mniej więcej wiem, jeszcze nie wiem. E, znaczy, mniej więcej wiem, a jeszcze nie wiem. Wiem, bo patrzyłem sobie na samoloty, gdzie by tu polecieć tym wolnym, ale o tym dowiecie się albo na story na Instagramie, na Instagramie, albo za tydzień, gdy nagram kolejną aktualizację. Taki to był typ aktualizacji. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy z Montrealu, który jest po dwóch nawałnicach śniegu. Po tej stronie już jest zebrany śnieg, a po drugiej będą dzisiaj zbierać. To tyle. Pa!